Mam nadzieję, że to widać w kamerze. Pierwszy deszczyk od chyba trzech tygodni. Na razie tak skromnie, ale może się coś rozkręci. Cześć drodzy widzowie. Popatrzcie, co tutaj się w wolierze zmieniło. Tłum cały. Tylko ja muszę tutaj blokować, żeby one nie, nie wyskoczyły, więc zamkniemy się z nimi. Pamiętacie perliczki z giełdy? No to właśnie one tu urzędują. Do tego doszły sebrytki małe. I wszystko razem sobie tutaj siedzi. Bażancik młody, o, tutaj jest jeden, tu drugi. Troszkę wystraszone. Ale ekipa zacna, prawda? Tutaj są te fajne perliczki takie popielate. Gęsto się narobiło w tej wolierce, powiem wam szczerze. No tu jest co? Co za ekipka tutaj siedzi? Tu maluchy siedzą. No i coś, czego nie widzieliście. Tutaj zaczyna się tworzyć wolierka. Jeszcze nie wiem, kto będzie w tej wolierce. Albo bażanty, albo sebrytki. Natomiast wiem już, że muszę te dwa gatunki rozdzielić, bo nie przepadają za sobą i lubią się bić. Więc tu powstaje wolierka. Będzie troszeczkę inna niż tamta. Prawdopodobnie nie będzie mieć takiego zadaszenia pełnego, tylko najwyżej tutaj od początku tutaj troszeczkę będzie. Albo tak do połowy będzie zadaszona, albo tak wzdłuż, w ten sposób będzie do połowy zadaszona. Ta część na przykład. Ale to jeszcze wszystko wyjdzie w praniu. Na razie podstawy na spokojnie, tak jak chwilę czasu jest, to coś tam powolutku idzie do przodu. Jednak nie udało się kaczek wrzucić na duży wybieg. Ostatnio wam mówiłem, że, że wrzucam je na duży wybieg, ale niestety gęsi zaczęły bardzo mocno podskubywać, zwłaszcza te małe gąski. Więc póki co dalej zostały tutaj i czekamy, aż się trochę wzmocnią, aż będą większe i te wtedy wylądują na wspólnym wybiegu. Co, panie Ciekawski? Co? Nie bój się.
Kaczuszki się już układają do spania. Więc ja wam, kochani, dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!